Organizatorami turnieju są Świdnicki Klub Sportowy Gryf, Szkoła Podstawowa nr 4, firma Dako Sport Collection oraz Urząd Miejski. Impreza odbywa się pod patronatem prezydenta miasta Wojciecha Murdzka. Oprócz zabawy dla dzieci turniej jest doskonałą okazją do wyławiania młodych piłkarskich talentów.
Mamy na celu, ten turniej ma propagować przede wszystkim piłkę nożną, a oprócz tego chcemy jeszcze wyławiać talenty, które jeszcze nie trafiły do naszej szkółki, czyli do Gryfa Świdnica.
Rozgrywki prowadzone są systemem ligowym, a na liście zgłoszeń są zespoły ze szkół podstawowych nr 1, 4, 6, 8, 115, 315 oraz szkoły podstawowej Bliżej Dziecka.
Rozgrywki będą trwały 6 tygodni, 6 faz rozgrywek, każdy z każdym i na koniec zostaną drużyny, w zależności od tego, ile zgromadzą punktów, zostaną nagrodzone pucharami, medalami i nagrodami rzeczowymi.
Turniej zostanie zakończony najprawdopodobniej 6 czerwca, kiedy to zostanie rozegrany wielki finał pomiędzy dwiema najlepszymi drużynami.